dziesięć. Międzyrzecki rejon umocniony. Inaczej umocniony łuk Odry i Warty lub front ufortyfikowany łuku Odry-Warty. To system umocnień stworzony przez Niemców w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego dla ochrony wschodniej granicy Rzeszy. Zlokalizowany w województwie lubuskim nieopodal Międzyrzecza, M R U składa się z trzech odcinków różniących się pod względem charakterystyki geograficznej otoczenia i nasyceniem obiektami fortyfikacyjnymi. Odcinek północny opiera się o rzekę Wartę pod Gorzowem Wielkopolskim, gdzie styka się z południową flanką Wału Pomorskiego i kończy w okolicach miejscowości Kursko i Pieski. Odcinek centralny, najsilniej ufortyfikowany, ciągnie się od Kurska przez Kęszycę, Pniewo do Boryszyna. Odcinek południowy to jedne z największych podziemi fortyfikacyjnych świata. Podziemia odcinka centralnego M R U są obecnie rezerwatem nietoperzy, w którym zimuje ponad trzydzieści tysięcy osobników należących do dwunastu gatunków nietoperzy. Łączna długość podziemnych korytarzy szacuje się na około dwadzieścia trzy do trzydziestu pięciu kilometrów. Powstały system był przez wyposażenie w nowoczesne uzbrojenie, karabiny maszynowe, granatniki i miotacze ognia umocnieniem bardzo potężnym. Jego mankamentem był jednak brak broni przeciwpancernej oraz artylerii. Odcinek północny i południowy miały opierać się o przeszkody wodne. Dla ich maksymalnego wykorzystania zbudowano szereg obiektów hydrotechnicznych. Oprócz kilku grup warowniczych nie zrealizowano planowanych kompleksów podziemnych. Prace przy budowie wstrzymano w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i nie zostały one nigdy zakończone zgodnie z planami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku na terenie M R U działała fabryka silników lotniczych. Po zakończeniu konfliktu z Niemcami w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kompleks został porzucony. Obecnie zabudowania można zwiedzać, jednak z racji na duże ryzyko zgubienia się w tunelach oraz na ich specyficzną budowę, czyli bogactwo w zapadliska i klatki schodowe, zwiedzanie zalecane jest tylko z przewodnikiem. dziewięć. Najdłuższy budynek w Europie. Aż dwa tysiące osiemset metrów długości liczy sobie najdłuższa budowla w Polsce i w Europie, twierdza Modlin. W jej wnętrzu znajdują się koszary wzniesione po tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku na planie sześcioboku. Twierdza składa się z cytadeli położonej na prawym brzegu Narwi, umocnionych przedmości Kazuńskiego i Nowodworskiego oraz dwóch łańcuchów fortów. Jest to jedna z największych i najlepiej zachowanych twierdz w Polsce. Obiekt użytkowany był przez różne jednostki Wojska Polskiego. Położenie Modlina u zbiegu rzek Wisły, Narwi i Wkry nadało temu miejscu wybitne walory obronne. A jeżeli mówimy już o długich budynkach, warto wspomnieć o tak zwanych falowcach, czyli budynkach, których bryła i układ balkonów przypominają fale, a wejścia do mieszkań usytuowane są na galeriach. Najdłuższy falowiec w Polsce znajduje się w Gdańsku. Budynek powstał w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. W czasie, w którym ludzie zasiedlali gotowe segmenty wieżowca, mieli okazję widzieć dobudowywanie następnych sekcji.
Pierwotnie budynek miał być krótszy, ale z uwagi na obecność znacznej przestrzeni w okolicy poczyniono rozbudowę większą niż planowano. W budynku znajdują się tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa mieszkania, a łączna długość konstrukcji wynosi osiemset sześćdziesiąt metrów. osiem. Najwyżej położony budynek w Polsce. Chodzi o Wysokogórskie Obserwatorium Meteorologiczne na Kasprowym Wierchu. Jest to komórka organizacyjna Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, podległa działowi Służby Hydrologiczno-Meteorologicznej w Krakowie. Obserwatorium mieści się w najwyżej położonym budynku w Polsce, znajdującym się na wysokości tysiąc dziewięćset osiemdziesięciu siedmiu metrów nad poziomem morza, na szczycie Kasprowego Wierchu. Wniosek o budowę Wysokogórskiego Obserwatorium Meteorologicznego wysunięto w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. W związku z planowaną budową linii na Kasprowy Wierch zaproponowano, aby budynek zbudowano właśnie na tym szczycie. Od grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku były prowadzone niektóre obserwacje meteorologiczne. Właściwe prace budowlane rozpoczęto jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego i zakończono po roku. dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego nastąpił odbiór obiektu. Stacja zaczęła działać w pełnym zakresie z początkiem tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. W styczniu owego roku odbyło się uroczyste otwarcie tego, szóstego wówczas w Europie co do wysokości, obserwatorium meteorologicznego. siedem. Najwyższe mosty kolejowe w Polsce. Mosty w Stańczykach to dwa mosty kolejowe z lat tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście w Stańczykach w powiecie gołdapskim, wpisane do rejestru zabytków nieruchomych województwa warmińsko-mazurskiego. Cała konstrukcja jest pięcioprzęsłowa, długości stu osiemdziesięciu metrów i wysokości trzydziestu sześciu i pół metra. Pod budowlami przepływa rzeka Błędzianka. Najpierw wybudowano most południowy, lata tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset czternaście, ukończony w tysiąc dziewięćset siedemnastym, a później w tysiąc dziewięćset osiemnastym most północny. Obie budowle są względem siebie równoległe, a architektura wyglądem przypomina rzymskie akwedukty w Pont du Gard. Mosty zostały wybudowane przez Niemców na trasie linii kolejowej Gołdap-Żytkiejmy-Gąbin, wówczas na terenach należących do Prus Wschodnich. Uroczyste uruchomienie linii nastąpiło w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, choć po młodszym moście nigdy nie kursowały pociągi. Sama linia kolejowa w głównej mierze zaprojektowana była z myślą o celach militarnych. Miała ułatwić bardzo szybki transport sporej ilości żołnierzy z terenów Puszczy Rominckiej oraz ich zaopatrzenia. Po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym nie było już zastosowania dla konstrukcji. Obecnie mosty stanowią atrakcję turystyczną.
sześć. Najwyższa drewniana konstrukcja na świecie. Gliwice, to właśnie tam stoi maszt, który ustanowił rekord Guinnessa. Co więcej, radiostacja gliwicka imponuje nie tylko wysokością, ale i wiekiem. Postawiono ją niemal dziewięćdziesiąt lat temu. Jej budowę rozpoczęto, gdy Gliwice znajdowały się jeszcze po niemieckiej stronie ówczesnej granicy. Za wykonanie wieży odpowiedzialna była firma Lorenz A G z Berlina. Niemcom zależało wówczas na zwiększeniu zasięgu własnych rozgłośni radiowych, dlatego też ten nadajnik postawiono w nadgranicznym mieście. Niektórych może zaskoczyć fakt, że wieża wykonana jest z drewna, jednak jest to przemyślany zabieg. Wieża miała pełnić funkcję wieży nadawczej, w której antena umieszczona była wewnątrz konstrukcji. Jeżeli całość byłaby wykonana ze stali, ten metal zakłócałby sygnał i uniemożliwiał nadawanie. pięć. Największy zamek gotycki na świecie. Czyli zamek w Malborku, położony nad brzegiem rzeki Nogat w Polsce, jest największym zamkiem na świecie. Wzniesiony został w kilku etapach od tysiąc dwieście osiemdziesiątego roku przez zakon krzyżacki. Zamek był siedzibą wielkich mistrzów zakonu krzyżackiego i władz Prus zakonnych do tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku. W latach tysiąc czterysta pięćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa rezydencja królów polskich. Od tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku siedziba władz Prus królewskich. Od tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego roku siedziba Komisji Morskiej. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim zajęty przez administrację Królestwa Prus i zdewastowany w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset cztery. Rekonstruowany w latach tysiąc osiemset siedemnaście do tysiąc osiemset czterdzieści dwa i tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Zniszczony w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, ponownie rekonstruowany od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym wpisany do rejestru zabytków, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym uznany za pomnik historii, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i w końcu od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego siedziba Muzeum Zamkowego w Malborku. W całym kompleksie jest trzydzieści milionów cegieł. Zamek jest również doskonałym dowodem na ewolucję nowoczesnej filozofii i praktyki w dziedzinie renowacji i konserwacji. Jest to zabytek historyczny sam w sobie, zarówno pod względem społecznym, naukowym i artystycznym. cztery. Największy zadaszony park wodny w Polsce i Europie. Park of Poland, park rozrywki i wypoczynku w Polsce, w miejscowości Wręcza na terenie gminy Mszczonów w powiecie żyrardowskim, otwarty dla gości od dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego roku.
Pierwsza część inwestycji, tropikalny park wodny Suntago, kosztowała sto pięćdziesiąt milionów euro. Plany wybudowania takiego obiektu pojawiły się już w dwa tysiące jedenastym roku. Zapowiedziano wtedy, że budowa ruszy w dwa tysiące trzynastym. Od tego czasu kilkukrotnie rozpoczęcie budowy przekładano. Ostatecznie nastąpiło ono w maju dwa tysiące siedemnastego. Prace konstrukcyjne pierwszego etapu parku Suntago Wodny Świat zakończyły się w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego. Docelowo Park of Poland ma zająć blisko czterysta hektarów gruntów, które zakupił w okolicy inwestor. Aktualnie działa pierwsza część obiektu Suntago Wodny Świat na powierzchni dwudziestu hektarów, infrastruktura wraz z parkingiem oraz kompleks Suntago Village, czyli kompleks w pełni wyposażonych bungalowów. W planach jest także budowa czterogwiazdkowego hotelu w sąsiedztwie. Park of Poland zajął w dwa tysiące dwudziestym roku dziesiąte miejsce w rankingu European Star Awards dla najlepszych parków wodnych w Europie. trzy. Radioteleskop Obserwatorium Astronomicznego w Piwnicach. Początki obserwatorium w podtoruńskiej miejscowości Piwnice sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Wtedy to zainicjowano budowę pierwszego pawilonu obserwacyjnego z obrotową kopułą o średnicy pięciu metrów. Z biegiem lat obserwatorium pozyskiwało kolejne elementy wyposażenia, takie jak teleskopy Schmidta-Cassegraina o średnicy dziewięćdziesięciu centymetrów oraz o średnicy sześćdziesięciu centymetrów. Obecnie prowadzone tu badania koncentrują się na radioastronomii. W tym celu skonstruowano tu dwa radioteleskopy, mniejszy o średnicy piętnastu metrów oraz większy o średnicy trzydziestu dwóch metrów, który jest największym tego typu urządzeniem w Europie Środkowej. Astronomia gwiazdowa, mechanika nieba i astrofizyka były specjalnością naukową twórców toruńskiej astronomii i w tych też kierunkach ukształtował się profil badawczy przez nich założonego ośrodka. Astronomia gwiazdowa to dziedzina, która zajmuje się ruchami i rozmieszczeniem gwiazd w naszej galaktyce, posługując się głównie metodami statystycznymi. dwa. Największe oceanarium i akwarium w Polsce. Jest to oceanarium prezentujące ekosystemy wodne, morskie i słodkowodne oraz lądowe fauny Afryki na terenie Ogrodu Zoologicznego we Wrocławiu. Kompleks otwarto dwudziestego szóstego października dwa tysiące czternastego. Jest to pierwszy tego typu obiekt w Polsce. Obiekt podzielono na część zewnętrzną prezentującą wybrzeże Namibii w postaci dwóch basenów z plażami dla kotików afrykańskich oraz pingwinów przylądkowych, rozdzielonych od siebie budynkiem w kształcie statku, w którym ulokowano restaurację z tarasem widokowym, oraz część wewnętrzną z budynkiem żelbetowym o długości stu sześćdziesięciu metrów, szerokości pięćdziesięciu czterech metrów oraz wysokości piętnastu metrów, w którym prezentowane są ekspozycje czterech biotopów. Cały kompleks liczy dziewiętnaście akwariów, basenów i zbiorników o łącznej powierzchni czterech i pół tysiąca metrów kwadratowych i pojemności ponad piętnastu milionów litrów wody, oczyszczanej przez pięćdziesiąt filtrów.
W momencie otwarcia Afrykarium prezentowano kilka tysięcy zwierząt reprezentujących około sto gatunków. Budowa obiektu kosztowała dwieście dwadzieścia milionów złotych. Obecnie Oceanarium oraz Afrykarium jest jedną z najpopularniejszych atrakcji turystycznych w Polsce. Oprócz tego kompleks to niebanalne i jedyne w swoim rodzaju miejsce spotkań biznesowych, konferencji, bankietów oraz innych wydarzeń komercyjnych. jeden. Najwyższa budowla i konstrukcja w Polsce. R T C N Katowice Kosztowy trzysta pięćdziesiąt osiem metrów. Radiowo-telewizyjne Centrum Nadawcze znajdujące się w Mysłowicach. Centrum zostało oddane do użytku dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Maszt ma dokładnie trzysta pięćdziesiąt osiem metrów i siedemdziesiąt centymetrów wysokości i obecnie jest to pierwszy co do wysokości maszt i jednocześnie obiekt budowlany w Polsce. Jest zbudowany z rur połączonych w segmenty. Maszt wyposażony jest w anteny radiowe, telewizyjne, a także G S M, U M T S i inne. Stoi dzięki piętnastu odciągom. Obiekt zlokalizowany jest na granicy Krasów i Wesołej, dzielnic Mysłowic, a nie jak sugeruje nazwa w Katowicach. Nie jest to obiekt przeznaczony do zwiedzania, jednak po prostu warto go zobaczyć. Maszt obecnie jest pierwszym najwyższym obiektem budowlanym w Polsce. Drugie miejsce dzierży maszt w Olsztynie z wysokością trzystu pięćdziesięciu sześciu i pół metra i masą dwustu sześćdziesięciu ton. Ciekawostką jest fakt, że niegdyś w Polsce znajdował się jeszcze wyższy maszt, maszt radiowy w Konstantynowie, będący swojego czasu najwyższym obiektem na świecie. Jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku doszło do jego zawalenia podczas prac konserwatorskich. Maszt miał wysokość sześciuset czterdziestu sześciu metrów. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału oraz zostawić kciuka do góry. Możesz też odwiedzić nas na Instagramie i na Facebooku, a w komentarzach możesz podzielić się sugestiami na kolejne odcinki.